Jeszcze tylko chwila i otrzymamy potężną dawkę piłkarskich emocji. Kto wyjdzie zwycięsko z najbliższego meczu? Witamy Państwa przed telewizorami. W Madrycie piękna pogoda, a na Estadio Metropolitano tłumy kibiców oczekują na dzisiejszy mecz. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Atletico Madryt zmierzy się z Interem Mediolan. Griezmann, okazja! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W obronie Stefan Savic wystąpi obok Mario Hermoso, Saul Niguez oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. W ataku zaś zobaczymy Antoine'a Griezmanna współpracującego z Alvaro Moratą. Takim składem zagra dzisiaj Inter Mediolan. W bramce Jan Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Henrikh Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu. Wiele się ostatnio mówiło na temat Antoine'a Griezmanna. Tym baczniej będziemy mu się przyglądać.
Jeśli chodzi o czytanie gry i umiejętność włączania się do akcji, to talent czystej wody. Potrafi znaleźć się między liniami przeciwnika, poszukać sobie wolnego miejsca, odebrać piłkę i zagrać tak, że od razu...
Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Witsel. Saul. Morata. O, świetnie górą teraz. Przy piłce Llorente.
Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Piłka oddana przeciwnikom. Henrik Mkhitaryan. Lautaro Martinez. Di Marco. Ależ go ograł teraz. Centruje w pole karne, ma do kogo. Wybicie i po groźnej akcji. Był faul, ale sędzia nie gwizdże. Atletico nadal przy piłce. Riquelme. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Morata teraz przy piłce. Uniemożliwia strzał. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Thuram. Nie daje się przesunąć. I temu, no nie powinien tak ryzykować. Sędzia może teraz sięgnąć po drugą żółtą kartkę. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. I piłka dociera do Koke. Znakomita interwencja. Dobra piłka, ponad obroną. Odskoczyła tam piłka, wyleciała poza boisko. Rzut z autu. Jan Sommer. Sommer. Atletico znalazło trochę wolnego miejsca na skrzydle. Çalhanoğlu. Piłka dla Atletico Madryt. Griezmann.
Hakan Çalhanoğlu. Barella. Çalhanoğlu. Lautaro. Barella. Hakan Çalhanoğlu. Henrik Mkhitaryan. Inter naciska. Akcja dobrze się zapowiada. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Czeka przed bramką Saul. Dogranie z boku trafia pod nogi defensywy. Mogło być groźnie, ale nie będzie. Darmian. Mądrze teraz. Dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Lautaro. Mkhitaryan. Atletico zaczyna akcję. Henrik Mkhitaryan. Niecelne teraz podanie Griezmanna. Çalhanoğlu. Lautaro Martinez. Mkhitaryan. Hakan Çalhanoğlu. Thuram. Skutecznie Saul. Dobre wejście. Nicolo Barella. Nie daje sobie odebrać piłki. I to tyle z tej akcji. Świetne, prostopadłe zagranie. Przyjął to podanie, ależ będzie szansa. Teraz ratuje przed stratą gola. Hakan Çalhanoğlu. Lautaro Martinez. Strata Interu. Riquelme. Stefan de Vrij. Inter powstał w tysiąc dziewięćset ósmym roku, kiedy odłączył się od Milan Football and Cricket Club, czyli późniejszego A C Milan. Poszło o brak ograniczeń w przyjmowaniu do zespołu zagranicznych zawodników, na co wskazuje pełna nazwa klubu, Internazionale. Trzeba przyznać, że brzmi znajomo.
Warto zaznaczyć, że Inter jako jedyny włoski klub nieprzerwanie występuje w Serie A.
Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Marcos Llorente. Griezmann. Jest gwizdek i mamy piętnaście minut przerwy na Estadio. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Zmiana skrzydła. Spróbują drugą stroną. Łatwa strata, szkoda. Matteo Darmian. Inter oddaje piłkę. Thuram. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Jest za linią obrony, uwaga! Di Marco. Mkhitaryan. Acerbi. Henrik Mkhitaryan. Było chyba przewinienie, ale sędzia pozwala grać. Inter nadal przy piłce. Ale cóż, z puszczenia korzyści żadna korzyść nie wynikła, zatem przerywamy grę. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Szansa, czy przełamie impas? Teraz powinna paść bramka, co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. Byłem przekonany, że sędzia... I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. Riquelme.
Saul. Marcos Llorente. O, może być okazja dla Atletico. Uwaga, Alvaro Morata! Dobrze teraz broni, brawo!
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Teraz Griezmann. Rozpycha się tam Koke. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Matteo Darmian. Dobre przerwanie akcji rywala. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Antoine Griezmann coraz bliżej bramki rywala. Nie potrafią go nijak powstrzymać. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Stracona piłka. Francesco Acerbi. Matteo Darmian. Thuram. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Zagrywa do Moraty. Koke otrzymuje podanie. Koke! Groźnie było. Dobra interwencja. Bastoni. Henrik Mkhitaryan. Jednak tracą teraz tę piłkę. No i Molina. I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle. Mamy zmianę w szeregach Interu Mediolan. Lautaro. Barella. Lautaro Martinez. Ciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Podanie do Mkhitarjana. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Skuteczna interwencja, piłka wybita.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Przy piłce Lautaro Martinez. I proszę, bramkarz był na miejscu. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. I do Thurama. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska.
Zawodnicy Atletico Madryt ruszają do odrabiania strat w końcówce. Zmęczenie jest nieważne, jak ma się takich kibiców.
I od razu cross w pole karne. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. De Vrij. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Hakan Çalhanoğlu. Zdecydował się na akcję indywidualną. Czy mu się uda? Bardzo dobra interwencja. Głęboko w pole karne zagrywa. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Czy będzie z tego bramka? I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. Usiłuje strzelać. Tak, dzięki tej obronie w końcowych minutach wciąż jeszcze mogą mieć nadzieję na wyrównanie.
Tak, można powiedzieć, że bez tej interwencji byłoby już po herbacie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Świetne teraz prostopadłe dogranie. De Paul broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
I mamy remis. Jeden do jednego. Bastoni. Atletico rozgrywa piłkę na skrzydle, gdzie jest trochę luźniej. Przy piłce Llorente. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Pewna interwencja bramkarza.
Thuram. Pięć minut do końca. Wciąż mamy remis. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Koniec akcji. Nie będzie groźnie. Di Marco. Bastoni. Di Marco. Udało się przejąć piłkę. Sędzia główny nie ma wątpliwości. Rzut wolny dla Mediolańczyków.
Jugador de refresco por el Inter.
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Con el diez, Lautaro. Entrará en el terreno de juego con el ocho,
Bastoni. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Traci piłkę po tym wejściu.
I znowu Atletico przy piłce i znów podnosi się kibicowska wrzawa, bo ulubieńcy wal... Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już Tomku na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca. Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Ostatni gwizdek kończy ten pierwszy mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Trzy punkty trafiają na konto Atletico.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.